Wrażenie.
Dobra. Już nagrywasz?
Jak to ma ktoś? Tak, już właśnie teraz zacząłem, witajcie wszyscy.
Dobra, ja idę. Dzień dobry, ja idę jeszcze żółwia schować.
Dobra, idź żółwia schowaj, bo żółw.
I pod szafę.
Ale żółw wolny, to nigdzie ci nie ucieknie. Ich team comp jest ma więcej sensu mam.
Jestem, jestem.
Mam wrażenie, że ich team comp ma mniej sensu od naszego.
A czy ja wiem? W sensie ten Yasuo taki trochę
Nie, wiesz, sobie patrzę takie sportowo i nie podoba mi się botlane Vayne Sett, który w ogóle totalnie nie działa ze sobą, bo Sett przyciąga, a Vayne odpycha.
nadrzuca.
Odpycha, więc to kompletnie ten botlane nie działa. I wszyscy będą.
Nie wiem, dobra, może nas pokonają, bo strolujemy. W sensie ty trolujesz, bo ja nie troluję raczej na bocie.
Znaczy nie, oprócz.
Na supporcie.
Nie, ja to.
Bo ja ADC nie gram, ja nie umiem grać ADC jakoś.
No. Ale wydaje mi się, że botlane powinniśmy zniszczyć, jakby Vayne ma tak samo problemy jak ja z maną, ja nawet biorę kropelkę.
Po gorszej stronie, więc.
No ja widzisz, biorę sobie Q w tym momencie. Invade nie wydaje mi się, żeby był sensem. Nie mam, oni mają lepszy, mam wrażenie. Mają Setta, który może nas poprzyciągać. Nie podoba mi się
A Vayne może nas poodpychać, także no.
No nie podoba mi się opcja z Invade'a i ja bym nie robił. Nie ma potrzeby. Kayn jest.
No spoko.
Czekaj, trzeba obudzić Kayna.
Ja w ogóle wziąłem teraz nietypowe runy, bo nigdy takich nie grałem na Barda. Teraz sobie wziąłem takie.
Nie no ale. O, widzisz? Trzeba spingować Kayna i on, patrz, i od razu wstał chłop i idzie.
No, budzi się do życia, tak jak mówiłeś tam na odcinku.
To działa naprawdę mi. Ja na kilkanaście takich prób tylko raz mi nie wyszło i ostatecznie był AFK. Ale ta Bloodmoon Sivir ładnie wygląda. Strasznie mi się podoba ten skin.
Nie wiem, czerwona.
Dobra.
Ja wolę.
Chcemy jednak tego Invade'a bez Nasusa? Chociaż Nasus sobie useless będzie.
Możemy jak najbardziej. Można jak najbardziej.
Okej. Ja mam Q.
Ja mam kolosalne obrażenia tym bardem.
Ja mam Q w zasadzie, więc też mam dobre obrażenie. Kupiłem kropelkę, teraz nie popełniłem tego samego błędu jak ja sam.
Nie się kropelki, błąd.
Na kropelkę potrzebuję na Sivir, bo ja się wypalę w ciągu 5 sekund z many, wiesz?
Ale zakłócenia będą w tym programie.
Jezu, mam 200 pingu z dupy.
Się bo kaszlę.
No tak, GG. Tylko jak ja mam się farmić na AD carry?
Vayne jest na midzie, to my możemy grać w takim razie na Yasuo na bocie.
No to jeszcze lepiej. Znaczy nie, to mam więcej sensu w zamian, ale ogólnie rzecz biorąc.
Ja go będę obijał jakoś.
Nie, to biedny jaką gra na dwóch, dobra. Ty, dawaj, robię mu backdoory, chodź. Go.
To możesz mu robić plecy tam. Chyba nie jest jakiś za mądry, skoro idzie. Skoro dał się wrobić w taką wymianę.
Szukamy go.
Nie.
Ty, chłop flash to od mojego Q. Jaki respekt.
No, wygrywamy, jesteśmy przewadze liczebnej.
Ja go zaslowowałem, żeby go zabić, no nie?
Dobra, no nie. Dobra, dzięki za fraga.
Czekaj, bo on trafi jeszcze i nas podrzuci.
O kurde, trafił mnie.
Czy ja się chcę flashować?
Dobra, on flashnął. Dobra, nie, wystarczy. Dużo im zasobów spaliliśmy, mamy fraga. I to jeszcze dla mnie. Nie, wydaje mi się, że cofnij, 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 bo zginiesz, zginiesz.
Nie, nie powinienem zginąć. No dobra, może jednak zginę. <clears throat> Chodź, możemy jeszcze go zabić.
No zaraz ja. No zaraz ja muszę paść zginę.
Możemy sprawić mu... Możemy sprawić, że umrze.
Szkoda, że nie mam Q. Kurde! No jakie tam loki są? Boże!
Dwa!
To nie wiem, czy mieć pecha. Kurde, no jeden lepszy, lepiej ułożony klawisz już bym go zrobił. Ale z Renektonem to się nie tłucz, bo jest Vayne. Wydaje mi się, że worth ten trade.
A Vayne umiera. No, Ekko w sumie też. <clears throat> Boże, ten Renekton nic nie robi.
Spadaj, bo ja... Dobra, Yasuo się cofa po spuszowaniu fali.
O cholera. No dobra.
Oni mają...
Nie spodziewałem się tego.
Dobra, no mówiłem się, że... Mówiłem, żebyś się cofnął. Ale akurat było to.
Da, ale nie wiedziałem, że tutaj dżungler będzie brał czynny udział.
Dobra, ale wydaje mi się, że worth wyszło. Gdybym nie miał jeszcze skill no, to ja bym tam...
Nie, za dużo czasu zmarnowaliśmy. I mogłem zignite'ować Sivir albo Yasuo, to byśmy zabili i byś przeżył wtedy. A nie chciałem ignite'ować, bo...
Ja niepotrzebnie w ogóle, czemu ja heala nie użyłem, to nie mam pojęcia, ale myślałem, że przeżyję, to flash, ale nawet odflashować nie zdążyłem.
A, mogłeś się... No flash, ale mogłem Ignite'a.
Nic nie zdążyłem zrobić.
To byśmy na 100% przeżyli i dwóch zabili.
No. Nie, my wtedy byśmy dwójki zabili. Bo ja mam już Q przygotowane, bym zabił tam jednego.
No, i byśmy...
100% po powrocie z Q. Dobra, ale dla mnie to jest worth, bo ja jestem ten do przodu. Chcę być do przodu i potrzebuję być do przodu ogólnie.
No niby ta, ale wiesz. Szczęście w nieszczęściu, o tak. A, fajny, fajny duo.
Znaczy, ale tam w zamian...
W sensie to jest najgorszy duobot, jaki widziałem ostatnio.
No, jak oni mają w ogóle do podchodzić?
Nie wiem, no my ich będziemy strasznie połkować z daleka. Ten Yasuo widzę chyba nie wie, jak działa jego czempion. A, szkoda, że nie poleciała w niego.
Nie trafiłem. Dobra, walić. Tak siedzą pod towerem. Możemy w zasadzie nie musimy ich zabijać, jesteśmy tak do przodu.
Kurczę, pierwszy mecz, w którym mi nie idzie bardem. <clears throat>
Czy aż tak jakby no.
No wiesz, mogłem mieć 3-1 albo 3-0, a mam 0-1.
Okej, jak...
Więc no, mogło być lepiej. I to...
A to szaleńcy. O kurde, czekaj. Heal, heal, heal. Dobra, nie żyje.
A, jednak.
O kurde.
Zasranie.
Ja pierdyka, no nienawidzę Yasuo. Nie, to są kuźwa szczęście. Nie ma większego, nie może być, nie da się mieć większego szczęścia niż oni. Po prostu się nie da.
Szkoda, że tego Renektona nie zignitowałem, bo ja tak za ostrożnie z tymi ignite'ami trochę. Zamiast ignite'ować od razu i zabijać.
No musisz bardziej agresywnie.
<clears throat> Tak bym miał dwa fragi.
No strasznie worth, bo znowu przeżyli, by dwójka i po mojej śmierci przeżyła na 10 HP. W ogóle to jest set top, nie?
I Yasuo i Renekton, oboje.
Dobra, to w ogóle jest top lane. Ale Nasus bez itemów co robi na niego? To wygląda nawet przyzwoicie. Dobra. Worth it wydaje mi się, ale Renekton w ogóle się farmi, to okej. Dobrze wiedzieć, to jest Yasuo support, tylko z itemami jak normalnymi. Co on odpala?
Oj. Jaki idiota.
Ignite, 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 to masz?
Nie, zginę, zginę. Wiesz, mówiłem, że zginę.
Ward.
Zapomniałem, że gram bez triumfu. A to mi dużo zmienia. Bo tak jak mówiłem, runki nietypowe mam.
Mhm.
Fajnie, już teraz te odcinki są takie bardziej na grze, o grze gadamy niż po prostu sobie o sobie.
No, no, no.
<clears throat> Już są bardziej takie składne i z sensem.
Dobra, ja go sobie po prostu. Dobra. Dobra, ja mam w zasadzie. Dawaj szybko, bardziej wbijaj. Tu masz w ogóle 2-2-1, ja mam 1-2-2. Leci wrestling.
Nie wiem, ja może tam pójdę. <clears throat>
No chodź, chodź, chodź do mnie. Bo ja tutaj na dwóch to ja nie mam.
Ja na plecy wejdę.
Halo! Okej, bo tutaj.
Aj, ładnie wydodżował. W sensie wydodżował, obronił się.
Ale dobra, jest tutaj Kayn, wszystko powinniśmy zgarnąć.
W sensie oni zginą, sorry za Kristina.
No ale przestań support kraść kille.
No sorry, no, nie chciałem.
<laughs>
<clears throat>
Rozumiem ten, ale już poprzedni, że mi zgarnął z Ignite było przykre, ale to było worth it.
Czekaj, poczekaj, poczekaj.
Nie zabiłem tego słowa. Chyba że go nie no, nie trafiłeś na pewno
Nie, ja bym go zabił. Jakbym go trafił z Q wtedy, to bym go zabił na luzie.
Nie sięgniesz. Nawet sięgnęło to Q, myślałem, że nie sięgniesz tego.
Ja go chyba na flashu zaraz zabiję. <clears throat> Albo go trafię z Q.
A widzisz, ładnie się farmy to Sivir. Auto ci zbije. Dobra, czekaj, użyj wiatra.
Czy ja jego autoatakiem rzucę?
Dobra, dobra,
<clears throat> Git. Co jak ja tym dostałem? To było niemożliwe. Zrobiłem wszystko, żeby go trafić, wiesz?
Flashuję. Dobra, nie ma go.
Wszystko, żeby go trafić.
Ale jak daleko poleci... To było chyba najdłuższe auto, jakie widziałem w życiu.
Oj!
Chłop się jeszcze zdążył.
Najdalsze chyba.
No, dobra. Ale worth, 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 chłopie.
Patrz, jak on jest robiony. On już jest stiltowany na maksa.
Dobra. Jak on pójdzie, to jest głupi. Jakby to czekasz Q i go dobijamy.
Tak, ale wiesz, pamiętaj, że ja triumfu nie mam. A to dużo mi zmieni.
No to nie ma znaczenia. Nie masz takiego znaczenia.
Bo mam inne runki.
Ale widzisz, jakie to jest manożerne?
No wiesz, jak na przykład mam Ignite'a na sobie i kogoś nagle zabijemy, to się...
Ja nie jestem w stanie Co on odpierdala?
No nie wziąłbyś tego, no nie oszukujmy się, nie wziąłbyś.
No.
Porobione.
<laughs> Ograny.
Robardem jestem, sorry, że się pochwalę, ale no widziałeś, jaki to był portal.
Szkoda, że zgarniasz mi wszystkie fragi ogólnie, ale nie jestem aż tak.
No ale no, bo ty nie bierzesz tych fragów, no to ktoś musi brać jak.
Nie no, ja chciałem wtedy wziąć, ale nie miałem zamiaru się już paliłem flesza, nie miałem ochoty palić heala.
No to... Masz to.
Do ostatniego auto. O, ja chcę przejść.
Nawet daleko. Poszło.
To chyba jeden z chyba najdalszych, chyba da się to maksymalnie tucić, zaznaczyłem.
Nie, do inhiba się tylko da.
No i chyba?
Dalsze być nie mogło.
A,
Nie, dalsze być nie mogło.
aha. No dawało mi się, że tego dalej może.
Bo mapa by była broken, mapa by była posrana.
Nie wiem, jak tam top se radzi. Znaczy to nie ma aż takiego, wiesz, z drugiej strony Kayn Blue jest w stanie przelecieć.
Ej, ale widzisz to ja z Bardem robię? Oni są niszczeni. Bard w moich rękach to jest... Sorry, że się tak chwalę, ale no po prostu podoba mi się ta postać. Czuję się mainem Barda po prostu. Chyba mam prawo, no nie? No kurde, 5-2. Najlepszy.
Mam E.
Najlepszy champion.
No dobra, no nie zginąć. Poszedł do końca.
No dobra.
Musiał postanowił do końca pójść.
Ja się trochę ściszyłem, żeby nie było mnie aż tak głośno słychać.
Czy on zabije go?
Powinien zabić.
Nie. Dobra, ma. A, dobra, Erka. Chyba nie chciał... Maksymalnie nie chciał palić... Nie chciał, żeby nie palić Erki, ale już się wkurzył i uznał, dobra, nie ma, bo...
Tak. Ja bym mu dał ulta. Ja bym mu dał ulta w razie czego, żeby go uratować.
A, dobra, okej. 3, 3, 5 ogólnie, strasznie duży asyst, <laughs> ale dobra, ty już masz item, chłopie. Znaczy ja pierwszy robię mana miuna, ale to tak czy siak. Yasuo, wydaje mi się, że nie powinniśmy się wpierdzielać.
O Boże, co tutaj się będzie działo?
Czekajcie, jeszcze tepek jeszcze od Renektona.
Ja nie mogę, oni po prostu są niszczeni. Oj, to było jedyne co mój błąd.
Czekaj,
Nie miałem szans ucieczki, bo mnie dostałem 3 stuny, wiesz?
No ale co?
Ten Kayn jest głupi.
Dobra, musi zginąć.
No cóż. No Kayn jest słaby, no tak jak mówię. Jest do dupy.
Nie no dobra, jakby w tej sytuacji tak nie ma wiele do powiedzenia.
Antonina.
Dobra, gdzie jest? Zgarniam tego fraga. Dobra, no teraz fragi wreszcie pościągam. Nie, to jest mecz, to jest FF15 moim zdaniem dla nich. Nie wiesz, co robi nafidowana Sivir. Nie chodzi mi o urfy w ogóle. Oni będą szotowani z jednego Q. Nasus robi topa. A, myślałem, że to działa na tower shot, to nie działa.
Dobra, idę na bota.
Dobra, gdzie ty jest? Aha, ty roamujesz już. Dobra, ja... Szczerze, ja się cofnę, więc jak chcesz. Bo właściwie wpuszczałem falę. To ja potrzebuję kupić itemy. Dobra. Dobra, mam. Czy mogą atak speeda w zasadzie wziąć? Spieprzaj. Yasuo przyjdzie do ciebie. Okej. Pójdą po tobie. Idę tam. Stuna masz? Masz Q? Patrz, jak oni się ustawili perfekcyjnie. Nie zdążę tam przyjść. Nie patrzyłem na Ignite.
Kayn jest gównem totalnym.
Ja go pilnuję. Nie chcę używać chyba, nie będę chyba używał Eryki, bo to nie może. Łatwo? No jakby no nie wiem, mam za dużo obrażenia. Jeszcze ta R-ka, która daje movement speeda jest broken. Znaczy możesz dogonić przeciwników. Ale mam małą farmę. Będę mieć... O kurde, jeszcze on mi robi plecy. Okej. Okay. Chwila. Jeszcze potka mam, więc jeszcze się... Czy ja mam już na tego? Nie, dobra. Siedzę na linii do łuklerza. Chyba że będę zmuszony. Powie mi ktoś, czemu ten gościu troluje? Dobra, nie żyje. Nie wiem, o co mu chodzi. Mam 700 shutdowna. Widzisz, ja w sekundę czyszczę falę.
Chodź go zabijemy szybko pod tą wieżą.
Czekaj. No, podrzucaj sobie mnie. Patrz! Nie wcelował we mnie, tylko w ciebie, ma IQ. Nie, powiem ci, że użył do ciebie huraganu na ciebie, a nie na mnie, bo wiedział, że mam E, było dla niego pokrępowe.
Okej, ja ściągnąłeś mi creepa. Chodzi we mnie, nie. Co oni tu przychodzą na śmierć? Ledwo przeżył. Nie, no nie przeżył, dałeś mu Ignite'a, co nie?
Nie, nie przeżył. Nie, Ignite'a mam za 30 sekund. Ja mam Liandry'ego po prostu.
Ale zginął przecież. Zginął, 100%.
Liandry.
A, ty masz przecież Liandry. Zapomniałem o Liandry, który daj podpalenie. Czekaj. A? Nie mam many, wiesz? Znaczy, no mam jeszcze trochę, ale bez przesady. No chyba, że on troluje. No okej.
S, ja go sam zabiję pod tą wieżą.
Znaczy nie, ja tam dołożyłem... Znaczy ja dołożyłem tylko obrażenia z Q.
No, zabrałeś go, dokończyłeś go. Oni co chwilę przychodzą, żeby nas fidować.
O, no ale nie zabiłbyś go.
Zabiłbym, no spaliłby się przecież.
Dobra. Myślisz, że tak długo by trwało to Liandry?
No patrz, jak długo trwa.
Chodź mi pomóż golemi zrobić. O, to jest no sobie. Trwa trochę. No ale nie kradnij mi tego, ja chciałem.
Ty masz farmę na linii, uspokój się.
No co ty robisz? No to nie znaczy, że masz od razu brać każdą...
A, ja Yasuo na chuj i auto atak bije tyle.
O kurde, wściekły Nunu leci.
No co z tego, wściekły, nie wściekły i tak zginie.
Aha, dobra, przecież.
Ej, dawaj szybko.
Siedzimy tak na linii?
Ja zatrzymuję wieżę i ich zabijamy.
Ja się... Szczerze, ja się cofam. Mam... To? Dobra, proszę się. Dobra, i to jak najszybciej odpuść. To falę jak najszybciej wywalmy. To było. Dobra, oni nie chcą tu przychodzić. Oni tu przychodzą i ktoś zawsze ginie. Nie wiem, Nasus robi seta solo. Yasuo spłakany idzie na mida i zafiduje. Myślę, czy nawet Krakena nie wziąć. A nie Shieldbowa. Ale ten lifesteal mi jest bardzo potrzebny. No i kolekcjoner.
Rzuciłem ulta, żeby asystę dostać i golda.
Przecież on... Ty. Ja w sumie. Mam w ogóle 11-3-7. Kane... Ale Kane? Ty. Włazimy im... Nie no. Kane one-shotuje. Ale nie kończcie beze mnie, proszę. Koledzy, nie kończcie tylko beze mnie. To nie ogarniam, powinien użyć, żeby jeszcze trochę przeżyć. No co robimy? Kończymy ten mecz?
Twoja drużyna zniszczyła inhibitor.
Kończymy ten mecz, rozumiem.
Bogactwo mogę dźwigać wszędzie.
Ja idę do was. Nie będę używał erki, żeby zdobywać jakieś asysty.
Ja nie siedzą ten. Co robi Renekton?
O lol.
Dzięki. Kurde, zapomniałem, że mam najmniejszy ręcz wszystkich czempionów. Troszkę zostałem zone-shotowany, nieprzyjemnie. Nie no. Wygonili nas to na pewno. Okej, no nawet nie zdążyłem się obejrzeć. Dobra. No. Dobra, poddaj się. GG.
Lol.
<laughs> To niezły meczyk ci powiem.
15 minut trwał chyba.
Taki ciekawy.